Początek października to najwyższy czas, żeby pomyśleć o zbliżającym się sezonie zimowym i dla właścicieli samochodów jednym z elementów, który jest istotny w tym procesie przygotowania do, do zimy, jest dobór odpowiednich opon. W zbliżającym się sezonie firma Nokian, wiodący producent opon zimowych, a tak nawiasem mówiąc firma, która wymyśliła, wynalazła oponę zimową, przygotował nowość, a mianowicie pierwszą oponę na świecie zimową, która posiada klasę A w parametrach długości drogi hamowania. Nikt jeszcze takiej opony do tej pory nie stworzył. Firma Nokian jest wiodącym producentem i dzięki swojej wysokiej technologii, wysokiemu zaangażowaniu w budowę opon potrafiła skonstruować taką oponę, która ma parametry klasy A, czyli wzorcowe, jeżeli chodzi o długość drogi hamowania na mokrej nawierzchni. Od dwóch lat każdy producent opon ma obowiązek umieszczać na oponie taką etykietę, z której w dosyć prosty sposób możemy odczytać. Po pierwsze ekonomiczność, czyli zużycie paliwa, jakie osiągamy używając tych opon. Jeżeli chodzi o parametr zużycia paliwa, to jest ten pierwszy tutaj. Ten parametr mówi o zużyciu paliwa, jakie zużywa nasz samochód, który byłby zaopatrzony w tego typu oponę. Im bliżej A, tym lepiej. Zielone pola dobrze, żółte, tak sobie czerwone, no to jest poniżej standardów. Drugi parametr, który jest umieszczony tutaj na tej etykiecie, według mnie najważniejszy, mówi nam o długości drogi hamowania z prędkości osiemdziesięciu kilometrów na godzinę na mokrej nawierzchni. Tak jak widać, ta opona Nokian W R D cztery posiada klasę A, czyli jest to klasa wzorcowa, jeżeli chodzi o długość drogi hamowania. Jest to najistotniejszy parametr, bo no nic nie jest tak istotnego w tym prowadzeniu samochodu, jak możliwość zatrzymania się w odpowiednim momencie. Trzecim parametrem jest emitowany hałas i tutaj też bardzo dobry parametr, jeżeli chodzi o tą oponę, to jest tylko sześćdziesiąt dziewięć decybeli, jakie generuje ta opona, jeżeli chodzi o hałas. Każda opona jest okrągła i czarna, ale to, co wyróżnia jedne opony i drugie, to jest ta technologia, zarówno jeżeli chodzi o skład mieszanki, jak i budowę samej opony. Nokian opanował sztukę budowy opon, jak widać, do perfekcji. Cała istota tkwi w składzie mieszanki gumowej i w budowie opony. Tak jak widzimy tutaj, na każdej oponie są takie lamele. Istotny jest kąt ułożenia, ilość lameli, głębokość nacięć tych lameli. Ta opona posiada polerowane rowki, które między innymi umożliwiają łatwe wyrzucanie śniegu. Ta opona ma właściwości samoczyszczące.
Jeżeli gdzieś zabrniemy w jakiś śnieg, to po przejechaniu paru metrów ta opona wyrzuca ten śnieg z tych elementów znajdujących się pomiędzy poszczególnymi blokami opon.